Okej, witam was w nowym odcinku Fallout. Zbieramy sobie wszystko. Wszystko sobie wyczyścimy tutaj. Amunicja, ta giwera, ta kurtka, kapsle, wytrychy i dynamit. Nie ma miejsca już. Fuck. Tajczą będzie przenosił pancerze. Damy mu pancerze. Oh, Jesus. Dobra, strzelbę też mu damy i to też. Okej. Dynamit, wytrychy. Co tu jeszcze jest? Biurko. Magnum 44 i gauge. Gauge. Koktajle Mołotowa 2. Metalowy pancerz, wow. A właśnie. Ja nie zmieniłem pancerza? W postaci mojej? Dobra, mniejsza o to, zaraz sobie zmienię. Ian, chodź tu. Podam ci amunicję do Magnum. Bo on będzie z tego korzystał. Ponieważ korzysta z Desert Eagle'a. Mogę jeszcze mu dać koktajle Mołotowa. No, te dynamity też. Chociaż nie, jeden sobie wezmę. Jeden sobie wezmę. Oferta, okej. Dobra, teraz będę mógł wziąć to wreszcie. Nie. Cholera, jestem obciążony. Co tu jest takiego ciężkiego? Te noże chyba. Te noże są ciężkie.
Pokaż no. Ile to może ważyć ten magnetofon? Nic, dam mu te wszystkie 7 nożyków. Wezmę tą... No jeszcze nie mogę tej zbroi, tego pancerza. Jesus. A, to jest trochę upierdliwe. Już? Jeszcze nie. Dobra, chyba już wiem, co zrobię. Ściągnę tą kurtkę po prostu. I dam mu. Dam jemu. <clears throat> Tutaj są kombinacje alpejskie. Po prostu. Ziup, masz tą kurtkę. I teraz mogę już podnieść ten pancerz w końcu. No nareszcie. Zakładamy sobie metalowy pancerz. A zobaczcie, Taicho ma taki pancerz, jak wygląda jak Marine z Dooma trójki. Podobnie bardzo. Zawsze mi się kojarzyły te pancerze. Jak patrzyłem później na Dooma trójkę, to mi się te pancerze kojarzyły z tym. Dobra, wezmę tylko Stimpaki i te używki, czyli wygrzew i mentaty. La la la. Tutaj nic nie ma. I tak, co tu jest dalej? O, dziwnie to otwieram, ale dobra. Dobra, Tandy, jesteś wolna. Jeszcze to sobie otworzymy, żeby zdobyć 25 punktów doświadczenia za Umiejętności, używanie umiejętności. I cóż, jeszcze sobie możemy coś zrobić. Problematyczne to jest trochę to zaciemnianie się ekranu. Tu jest jeszcze jeden gościu. Tak, tak, bierz mnie. Radzi go. Fajnie, strzelił Ianowi w plecy. Okej, po robocie. Jeszcze ktoś tu jest. O, ile tych pierduksów tutaj jest. Nie biorę tego, bo to śmieci po prostu są. Te pancerze. Niby można sobie coś kasy dorobić. Ale tak naprawdę to... O, bardzo mi przykro. Trochę ją rozkwasiło. Mogę tylko wziąć amunicję, która będzie potrzebna Ianowi, ale niestety jestem maksymalnie obciążony. Muszę się pozbyć tych śmieci, no. Co tu dużo waży? Lina. Co jest w tym plecaku w ogóle? Nic. Lina. Co jeszcze? Dam ten magnetofon i tą pluskwę, bo to mi na razie nie jest potrzebne. Amunicję. Dobra, to se. Normalnie nie wiem, co z tym wszystkim zrobić. Tyle mam tych śmieci. Jeszcze bym miał niby zbierać te pancerze, nie wiem po co. Żeby się całkowicie udupić chyba. Wezmę tylko amunicję. Ona jest najpotrzebniejsza i możliwą kasę, no. Ojej. O, wygrzew można wziąć. Wygrzew można wziąć. Oczywiście steampaki. Takie rzeczy jak najbardziej. Ale jakieś tam pancerze, które są ciężkie i nieporęczne i takie pistoleciki typu Początkowy właśnie Colt 65-20 to jest pomyłka, no. Tutaj można wziąć tylko amunicję, no. Zapiszę sobie tutaj na szybkim zapisie. Możemy już wracać do cienistych piasków po zwróceniu zadania. Okej. Do cienistych piasków. 400 punktów doświadczenia za uratowanie Tandy. Cześć, bałem się, że cię tu nie ma i że nie zdążę zdążyć podziękować za uratowanie mnie. Ach, to było wspaniałe. Akcja, przygoda w każdym razie. Jeśli jest coś, co mogę dla ciebie zrobić, to mów śmiało. To chyba wszystko, dzięki. Dzięki za rozmowę, nie przybywa tu wielu podróżników, więc zawsze miło się rozmawia z nowymi. Do zobaczenia. Okej, to by było na tyle. Uratowaliśmy Tandy. Tandy może się do nas przyłączyć, ale nie chcę jej w drużynie, ponieważ ona jest za słaba. Jest po prostu żałośnie słaba. A tragarzy już mam dwóch, więc... Jeszcze jedna sprawa jest w cienistych piaskach do załatwienia. I będziemy mieli już cieniste piaski na maksa z głowy. Jaskinie Radskorpiona. Zostawiamy przy wejściu dynamit, żeby raz na zawsze się pozbyć tego ustrojstwa. I włączamy sobie ten... Włączamy sobie detonator. Dynamit. Ustawiamy zapalnik. Dobra, niech będzie na minutę. Zostawiamy na ziemi i spadamy stąd.
A w ogóle jak wyglądamy z czasem? 116 dni, czyli... Płe. Ojejku, 116 dni. Teraz wracamy do jaskini Rad Skorpionów. I co? A, nie udało się, chyba to sfailowałem. Gdzie ja mam loada? Cieniste piaski, coś takiego. Jeszcze raz. Teraz to mnie w ogóle zaatakowali. Po prostu szok. <clears throat> Nie wiem, czemu tak się stało. Jeszcze raz. Kurczę. Coś tu failuje. Do jaskini Rad Skorpionów. Dobra, uciekamy. Aha, dobra. Rzucili się na mnie teraz. To już w ogóle coś pogmatwałem. Nie wiem, o co to w ogóle biega. Jeszcze raz. Kolejne podejście z dynamitem. Minuta. Zostawiamy na ziemi. I lecimy.
Jeszcze raz. Dobra, to podziękuję za ten... Dobra, kit. Mniej więcej chodziło o to, żeby postawić dynamit i on miał wybuchnąć, ale nie wiem, co się dzieje. Mniejsza z tym. Zapiszę sobie na nowym slocie. I lecimy do Nekropolis, do następnej lokacji. Zadanie z rad skorpionami wykonane, więc chodziło o to, żeby dostać śladową ilość punktów doświadczenia, ale mniejsza z tym. Żeby po prostu dynamitem zasypać to wejście na dobre. I zaatakował mnie gul. Dzień dobry, panie gulu. Jak pan się ma? Oczywiście czarny ekran. Standard. Lecimy do Nekropolis dalej. Motel. Zbliżasz się do ciemnego, rozkładającego się miasta. Nie widać wielu oznak życia. Cały teren przeniknął zapach śmierci. I tym zajebistym akcentem kończymy sobie kolejny odcinek z Fallout. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, cześć.